Błądząc raz, dwa, a jest bardzo duży wiatr, mogę powiedzieć tylko tyle, że cała struktura wody, która jest pokazana tutaj w tych zbiornikach, a także w wielu, wielu zbiornikach gdzieś indziej, wszystko, co jest związane z wodą, w normalnym świecie woda, którą wylewamy, dotyka nas, prawda? Czyli odczuwamy wodę. Budując jakby pokład, ciało wierzchne, czyli takie poszycie wokoło, na wzór tych astronautów, czyli tych, którzy lecieli na kosmos, moim zdaniem nie powinniśmy obracać ciałem w ten sposób na tak zwanych tych symulatorach lotu, tylko pokładem. Czyli mamy nauczyć ciało wierzchne, ciało te, które zbudowaliśmy, a te ciało powinno pozostać, jakby to powiedzieć, dostosowane do tego pokładu, czyli do tego ciała wierzchnego. Samo ubranie się, jakby to powiedzieć, w tak zwanej strukturze życia, ja tylko sprawdzę, czy się w ogóle nagrywa. Nagrywa się, słuchajcie, woda juarska to jest poranek. Ćwiczymy kulturystykę, dźwigamy, podskakujemy, robimy tak zwanego solidarsa, uniwersa. Słuchajcie, chodzi o to, że ciało, pokład, doszedłem do tego, ciało jest jak ta woda. Skonstruowanie tego ciała wierzchnego jest niepodległością dla wszystkich zjawisk, które są w różnych zaistościach czasu. Czyli jakbyśmy nie patrzyli, na którą stronę czasu byśmy nie patrzyli, na życie poprzednie, życie doczesne, życie świetne, życie święte, a może życie święte nie, życie i patrząc na światy i królestwa dalej, a oczywiście w filozofii, biorąc pod uwagę, nie ma możliwości po dobrze skonstruowaniu ciała wierzchnego, czyli pokładu, już przy tak zwanej, przy egzaminie pokładu, nie ma możliwości, żeby woda, która płynęłaby powiedzmy po planecie, czyli woda, która by przepływała po planecie, a moim zdaniem taka woda przepływa po planecie i nie jest to mała woda, tylko gigantyczna, nie ma możliwości nie pominąć tego pokładu. Coś jak wylać wodę na jajko, które nie, po wylaniu wody na jajko, które nie będzie mokre. Wyobrażacie to sobie? Wylać wodę na jajko, które nie zamokło, nie musi schnąć. Tak samo jak wylałem wodę na drzewo, a one wysycha, a tutaj w tym przypadku wylewamy wodę, ona jest cały czas sucha. Czyli nie podlega jakimkolwiek warunkom, jak to się mówi, zewnętrznym, wewnętrznym, strukturom planetarnym, czasoprzestrzennym. Prawdopodobnie tylko i wyłącznie podlega Bogu. Biorąc pod uwagę tego typu konstrukcję zjawiskową, filozoficzną, można brać pod uwagę, że możemy osiągnąć niepodległość pod względem bezpieczeństwa, osiągnięcia sobie miejsca, w którym możemy się zawsze odnaleźć. Te miejsce może od nas wymagać na naszą starość, czy już ewentualnie na przykład w sytuacji, kiedy jesteśmy w bardzo dużym wyczerpaniu, kryzysie jakimś czy chorobie, byśmy na tym pokładzie byli, ale ostatecznie sam pokład daje nam możliwość, jakby to powiedzieć, realizować trwałość swojej osoby i w pierwszym zakresie zapisać nas jak na fotografii realnej. Coś jak w filmach science fiction, tylko po prostu bardziej rozbudowane. Jest bardzo duży wiatr, lecę dalej. Pozdrawiam Was.